Pan Dariusz Jankowski służy mieszkańcom Sujek w gminie Strzelce już ponad dekadę. Lubi być sołtysem, bo jak mówi, lubi ludzi. Prowadzi firmę, jest w radzie parafialnej, a teraz czuwa nad budową świetlicy wiejskiej.
Mam y, kontakt bezpośrednio. No, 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 na przykład roznoszę nakazy, zbieram podatki, tak jak wczoraj żona mówi, ty to będziesz zbierał ile czasu. No bo jak wejdę, to tak, to kawka, to herbatka, trzeba porozmawiać. Ludzie się otwierają. Być może nawet nie powie, ktoś nie powie to najbliższej osobie, a sołtysowi przekażą, bo mają takie sprawy, że jak nieraz na sesji czy coś yy, przekazuję, bo yy, ja jestem no, przedstawicielem całej wsi, nie? I nieraz może się ktoś uśmiechnie, że to jest błahostka, ale dla tego człowieka jest ważna sprawa, nie? No i to jest też tajemnica, ja też jako sołtys, nie? No bo ktoś mi coś powie, no i ja też nawet, być może nawet żonie tego nie mówię, no.
W tamtych czasach sołtys miał o wiele więcej do powiedzenia niż dzisiaj. Wystawiał dokumenty o pochodzeniu zwierząt gospodarskich przy sprzedaży i zbierał pieniądze na podatek.
Sołtysem zostałem wybrany w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym siódmym roku w głosowaniu mieszkańców. Jednogłośnie, nie było kontrkandydata. No i funkcję pełnię do dzisiejszego dnia. No u mnie tak się odbywa. Jakieś problemy przychodzą do sołtysa i zwracają się o pomoc. No i spotkania różne z sołtysem, tam takie już raczej towarzyskie, przy kawie jakiejś tam, przy herbatce. Także nie ma organizowany Dzień Kobiet, no w tym roku trudno nie było, bo ze względu na pandemię.
Sołtysami najczęściej zostają mężczyźni, choć zdarza się tak, że to stanowisko sprawują także kobiety.
Dla mnie to jest nie zawód, dla mnie to jest służba przede wszystkim. My kobiety jesteśmy dzielne, sprawdzamy się, jesteśmy wytrwałe i wydaje mi się, że jestem stosunkowo młodym sołtysem, jestem sołtysem od dwóch lat. I wydaje mi się, że przełamałam trochę właśnie taką niepewność, czy kobieta sobie poradzi. Staram się wykonywać swoją pracę najlepiej jak potrafię, sprawia mi to wielką satysfakcję. Oddaję całe serce, jestem bardzo blisko z, mieszkań- z mieszkańcami, mimo teraz pandemii, trochę to utrudnia życie. Ale wszystkie sprawy, które sobie założę wcześniej, staram się do, doprowadzić do końca. Jesteśmy łącznikiem, tak jak mój poprzednik mówił, pomiędzy gminą, pomiędzy urzędnikami, pomiędzy panią wójt, panią dyrektor. To my jesteśmy jako pierwsi, którzy wiedzą o problemach naszych mieszkańców.
W pracy społecznej sołtysa kontakt z ludźmi to podstawa. Dzień Kobiet, dożynki, Dni Pola w Strzelcach, roznoszenie komunikatów, nakazów podatkowych. Sołtys doradzi, pomoże, pójdzie do wójta, do radnych i załatwi oświetlenie we wsi.
No bardzo lubię sołtysa, a jeszcze bardziej bym lubiał, gdyby był, był żeńskiej płci.
O!
No tak.
No a tyle pan Jan jest u was już przecież, nie wiem, pięćdziesiąt.
No ale nie mógł być kobietą?
A nie ma kontrkandydatki.
Ale on!
Sołtys organizuje nam przeważnie, nie, nie tak, że organizuje, ale dopinguje, żeby był Dzień Kobiet co roku. No, w tym roku akurat tak się złożyło, że no, przez tą pandemię to nie, nie mieliśmy tych zebrań właśnie takich organizacyjnych. Ale jeszcze, jeszcze tak do tyłu czasy swobodniejsze, to przecież czy, czy tam po żniwach jakieś spotkania mamy, czy, czy jesienne. To się tak z, z, wieś mobilizuje i tam się gdzieś spotykamy na kawie, herbacie, no i czy na piwku nawet. <laughs> Kiedyś mieliśmy sklep w Niedrzakowie, no to częściej się widywa, tak bez okazji spotykaliśmy, a dzisiaj to akurat jest, no trudny jest ten czas na spotkania, bo wiadomo, że pandemia nas uziemniła w domu.
Są tutaj w Strzelcach organizowane też Dni Pola i pan Janek tutaj nas namawiał, żebyśmy brali udział w konkursie, no to ja też wzięłam, no i wygrałam agregat prądotwórczy. I tak nie spodziewałam się, że mogę coś wygrać, pan Janek nas tutaj namówił, no i wygrałam.
To jakieś może życzenia dla sołtysa?
No wszystkiego najlepszego, zdrowia przede wszystkim, no i żeby ta współpraca się układała jak najlepiej.